Rozmawiać będziemy z
A w studiu gościmy. Zapraszam.
Rozmowy fakultatywne.
8:31, mimo że już się pożegnaliśmy i dziś święto, to jeszcze jeden poranek wspólnie spędzimy razem z moim gościem. No i oczywiście ciekawą rozmową o tym, co w świecie akademickim słychać. Kinga Kalita, dzień dobry. A ze mną w studiu Grzegorz Marzęcki z Europejskiego Forum Studentów AEŻ.
Witam serdecznie.
Witam cię bardzo serdecznie. No i bardzo mi miło, że mimo tego dnia wolnego przyszedłeś o tak wczesnej porze. A dzisiaj będziemy mówić o mówieniu, bo jednak niby taka prozaiczna czynność, która nam bez przerwy towarzyszy, a jednak no chyba nasi słuchacze wiedzą najlepiej, że wcale to nie jest takie proste. W radiu czasem bardzo często trzeba przedstawić jakiś obraz za pomocą słów, no i to jest trudne, a w dodatku słuchać wszystkie nasze potknięcia językowe. Powiedz, jak to z twojego doświadczenia jest, jak to z tym mówieniem jest na co dzień? Mamy problem?
Otóż tak, no rzeczywiście problem jest. I w związku z tym, że jest problem, no to postanowiliśmy stworzyć jakieś rozwiązanie dla tego problemu. I projekt Mówca Doskonały, czyli ten projekt, którym się zajmuję, polega na tym, żeby właśnie uczyć zarówno studentów, jak i absolwentów uczelni wyższych, w jaki sposób mówić, czyli w jaki sposób przekazywać informacje, w taki sposób, żeby być zrozumiałym, a także żeby dobrze czuć się na forum, bowiem strach przed wystąpieniami publicznymi jest bardzo powszechny i chcielibyśmy pomóc właśnie ten strach przezwyciężyć.
No właśnie, bardzo często w różnorodnych wynikach w różnorodnych badaniach na temat sytuacji takich, które nas stresują, wystąpienia publiczne, zabieranie głosu przed większą grupą znajduje się na jednym z tych pierwszych miejsc. Zastanawiam się, skąd to może wynikać. Czy to właśnie z tego, że nie potrafimy przekazać tego, co mamy na myśli, czy po prostu stresują nas większe grupy osób?
Stres. Myślę, że stres jest jednym z głównych czynników. Boimy się, że zostaniemy źle ocenieni i często sam ten strach przed...
Może też źle odebrani.
Też, ale właśnie czasem sam ten strach przed złą oceną sprawia, że się czujemy niekomfortowo i nie jesteśmy w stanie dobrze przekazać informacji, które chcemy.
A czy można powiedzieć, <laughs> że trochę tak analogicznie do tego, jak cię widzą, tak cię piszą, to jak cię słyszą, tak cię oceniają?
Oczywiście, że tak, ale nie zawsze strach jest jedynym czynnikiem, który źle wpływa na to wszystko. Innym czynnikiem jest oczywiście brak wiedzy, jak przekazywać odpowiednio siebie, jak w odpowiedni sposób mówić.
Bowiem dykcja, to, w jaki sposób intonujemy, to wszystko ma wielkie znaczenie. Często sobie nawet nie zdajemy sprawy, jak duże w tym całym przekazie, w tym całym obrazie, który tworzymy za pomocą słów. I często właśnie te nawet najmniejsze elementy, na które normalnie nie zwrócimy uwagi, sprawiają, że nasza wypowiedź będzie miała taki albo inny wydźwięk.
I często też nie zdajemy sobie sprawy, jak rzeczywiście nasz głos brzmi, jak nasza wypowiedź brzmi i dopiero kiedy się usłyszymy, to duże zaskoczenie.
Oczywiście i też to jest zupełnie co innego, jak my siebie oceniamy, a zupełnie co innego, jak widzą nas inni. Często my podchodzimy znacznie bardziej krytycznie do tego, jak brzmimy, jak wyglądamy na scenie, a dla ludzi z zewnątrz oni w ogóle by nawet nie zobaczyli tych najmniejszych potknięć, które nas najbardziej by stresowały.
A ty jesteś absolwentem uczelni technicznej, co ciekawe, Krakowskiej Akademii Górniczo-Hutniczej. Powiedz, skąd zainteresowanie taką tematyką właśnie u osoby, która ma umysł ścisły?
Tak, owszem, skończyłem automatykę i robotykę na AGH.
No właśnie, wydawałoby się, że taka sztuka mówienia, tego typu tematy to raczej zainteresowanie u osób o umyśle humanistycznym.
Tak, to prawda, ale właśnie w związku z tym, że zobaczyłem, jak wielkie zapotrzebowanie jest na tego typu umiejętności dla ludzi, którzy mają raczej techniczne umiejętności, uznałem, że to jest fantastyczna droga, w którą można by pójść, żeby właśnie rozwinąć swoje umiejętności oratorskie, żeby wiedzieć, jak przedstawić skomplikowane rzeczy w prosty sposób. No bo nie oszukujmy się, bardzo często miałem właśnie taki problem, że byłem na wykładzie, z którego praktycznie nic nie wyniosłem, dlatego że wielka, mądra głowa powiedziała tylko w swoim języku o rzeczach dla nikogo niezrozumiałych, no i nikt z tego nie mógł nic wynieść.
A tak naprawdę wypadałoby wtedy powiedzieć, proszę mówić tak, żebyśmy to wszystko zrozumieli po naszemu.
Tak, dokładnie, że zarówno sposób, w jaki mówił, czyli monotonny, taki bez życia zupełnie, prawda? Po pięciu słowach każdy zasypia. No już nie mówiąc o tym, że jeżeli się używa jakichś bardzo skomplikowanych sformułowań, żeby wyjaśnić coś bardzo skomplikowanego, no to nie ma ludzkiej siły, żeby to po prostu wszystko zrozumieć.
Ale bardzo często w szkole też tak było, że kiedy szliśmy do kolegi, który tam wszystko bardzo dobrze ogarniał z tej matematyki czy fizyki i prosiliśmy, żeby nam coś wytłumaczył, to oczywiście bardzo chętnie wszystko tam tłumaczył, ale to było tak szybko i tak dla niego to było tak oczywiste, ale dla osób, które na przykład nie rozumiały tematu, to dalej nic nie mogły zrozumieć.
Tak, oczywiście. Sztuka